Siemanko, z tej strony Belek i tam w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Stumble Guys i dzisiaj ze mną Łasuch.
Siema.
No i dzisiaj, widzowie, sobie robimy, jak widzicie tutaj robimy opening, tylko że ja, widzowie, na początku sobie odbiorę karnet. To widzowie widzą, jak odbieram karnet. Potem sobie też to pewnie obejrzysz. Chcę liska, proszę liska, kurde.
I uwaga, ja dziś dokupiłem sobie 800 klejnotów na walentynki, bo dziś to walentynki, kiedy to nagrywamy i będę kręcił tym nowym walentynkowym spinem, więc mam nadzieję, że coś trafia.
Tak.
Jedną legendę. Bo jest
Jest, mam tego skina. Dobra, jest git. Mam jakiegoś dobrego skina. I jeszcze zaraz, widzowie, zakręcimy sobie kołem epickie lub lepsze. Może trafimy coś specjalnego, nikt tego nie wie.
Dobra, to mam już kręcić?
Poczekaj, tylko ja będę zaraz widzom pokazywać, co tam masz. Czy ja już wszystko tu odebrałem? Odebrałem. Gdzie tutaj będzie kolejne? Dobra. No to sobie kupimy to, to. Tutaj odbierzemy już klejnoty. Też dobierzemy klejnoty. Dokupujemy, tylko żeby mnie na koło było stać.
No.
Dobra, tutaj jeszcze mnie stać. Odbieramy sobie klejnoty, żeby... Już jestem ogólnie na 20 poziomie teraz.
A no dobra, to mów, kiedy mam kręcić.
Czekaj, bo tutaj teraz są kolejne klejnoty do odebrania. Klejnoty. Dobra, będę miał, chłopie, coś specjalnego na odcinku.
No to fajnie.
A nie, jednak nie. Bo nie będzie mnie na koło stać.
A.
O kurde. Czekaj, to ja sobie odbiorę tutaj wszystko. To proszę, widzowie, tutaj macie... Tutaj sobie zakręcimy.
No dobra, mogę już kręcić.
No ty już kręć, no.
Dobra, pierwszy spin. Koło walentynkowe. Ulala.
Ale mi się wzbogacą teraz skiny. Co nie, Łasuch?
Kurde, prawie legenda, prawie legenda.
I co dostałeś?
Nie, taki brzydki. Dobra, teraz 3 razy kręcę.
Myślałem, że trafiłem duplikata, że pierwszy raz trafiłem i duplikat już leci.
Dobra, duplikat.
Co jest? Teraz Łasuch ma duplikata.
Kurde, a nie, dobra, nowy i ostatni. Trzeci.
Proszę tego, daj tego. Jest, mam elfa, chłopie. Mam elfa.
Kurde, ale blisko. Jeszcze ja sobie pospinuję jeszcze, uwaga, będzie u mnie jeszcze kręcę epickim lub lepszym, to nakręcę. To jest taki dosyć krótki. Kurde, prawie legenda.
Zaraz odbierzemy sobie animację.
No nie, no nic mi tutaj nie wypada.
No nie, będę miał duplikata. Nie, dobra, nie mam duplikata.
No nie wytrzymam, nic mi nie wypadło.
Nic?
I ostatni raz.
Mam jakieś kroki POW.
Uwaga.
Wiem, że widzę, pominąłem, zaraz do tego wrócimy.
No i duplikat. No dobra, no to kręcę teraz epicki lub lepszy.
I ja zaraz też zakręcę, bo ja tyle dostałem tutaj w tym karnecie. Tyle tego dostałem, że chłopie, że ja chyba 3 razy.
Prawie coś specjalnego. Jeszcze raz kręcę.
Ja chyba 3 razy zakręcę. Kurczę, duplikata mam. A nie, to nie jest duplikat, ale mam mega podobnego. Ej, Łasuch!
Kurde. Co?
Bo teraz jak teraz przejdę, to będę wtedy miał coś specjalnego i nie wiem, czy to mi się opłaca, bo ogólnie, bo teraz mam 105 klejnotów i teraz będę miał coś specjalnego, jak trafię ten.
105. A nie lepiej teraz zakręcić tym nowym skinem?
Nie, chyba, wiesz co, jedziemy z tym, kupujemy, widzowie.
Tak.
Mamy na odcinku.
Ej, na chwilę mnie nie ma.
Dobra, ale wycisz się, Łasuch, żebyśmy tam nic nie słyszeli u ciebie w domu, co się dzieje. Dobra, no to widzowie, jedziemy, mamy i uwaga, mamy. Mamy to. To odbierzemy na początku najgorsze. Łasuch. Poczekamy, widzowie, na Łasucha, nie będziemy tacy. Poczekamy. I za chwilkę wam pokażę ten wielkopomny moment. Dobra, czekamy na Łasucha z tym. I tutaj, jak ja mam dużo skinów. Widzowie, za chwilkę ten gościu będzie w moich rękach. Równiuśkie 100. Teraz będę mógł sobie kupić. Ile? Kurczę, zabrakło mi 5. Ale to sobie zakręcimy jeszcze potem za reklamy. No i będzie git. Łasuch?
No dobra, już załatwiłem sprawę z tatą.
Ej, Łasuch, teraz otwieram ten. Teraz już wszystko odebrałem poza cośkiem specjalnym i wybiciem emotką.
No dobra, jeszcze zakręcę dwa razy z kołem walentynkowym. I mam nadzieję, że coś wypadnie.
Uwaga, widzowie, mamy coś specjalnego. Wyposaż.
Mam, dobra. Uwaga, ja kręcę jeszcze dwa razy walentynkowy.
I sobie na koniec zakręcimy, zrobimy sobie rundkę.
Dobra, kręcę dwa razy tym kołem.
I sobie... A ja jeszcze kręcę, ja kręcę jeszcze 2 razy tym.
Dobra.
Ja kręcę sobie podwójnie epickim lub lepszym.
No dobra.
Kurczę, bym prawie miał legendy na odcinku, tak blisko.
No już miałeś raz.
Tak, ale szkoda, że na tamtym koncie.
No dobra.
Dobra, mamy to. Twoje nagrody, dziękuję. Dobra. No i Łasuch, mam...
No i gówniane rzeczy mi wypadły, nic.
Ja nie mogę, widzowie.